Po raz drugi dzisiaj. Andrzej Żuromski miał do dwóch spraw rację. Sobota nie jest sześćdziesiątką, a ja nie umiem czytać papierów. Więc poprosiłem o to prawdziwego człowieka, jak Andrzej twierdzi. Ponadto ufam temu gościowi w tych sprawach. Pochodzi on z Warszawy. Jak będzie trzeba, to i rzuci biografią Andrzeja Żuromskiego. Ale to nie jest w tym momencie ważne. Tutaj macie dalszą część jego wypowiedzi. Ważne jest to, że Andrzej znowu wczoraj krzyczał konfident, konfident, konfident. Nie, Sobota nie jest żadnym konfidentem. I żeby było jasne, mnie to męczyło, chciałem mieć czarno na białym, więc mam. Tak samo jest z tym, że niektórzy twierdzą, że Sobota poszedł na samoukaranie. Sobota nie poszedł na żadne samoukaranie, ponieważ do niczego się nie przyznał. I żeby było jasne. Teraz następna sprawa. Andrzej, ty nie masz sobie znowu nic do zarzucenia. Dlaczego nie odpowiedziałeś na moje pytania? Wiesz, że moja wiedza jest duża, bo jak napisałem ci ksywy, nazwiska na Instagramie, to bardzo sprytnie mnie zablokowałeś. Ja mam dla ciebie taką propozycję. Możemy skonfrontować się twarzą w twarz, ale bez bójek, bez niczego. Ja ci powiem, co mam, a ty mi wytłumaczysz wszystko, co ty masz. Wiesz, że zachowałeś się też kulawo w sprawie do Escobara, którą tłumaczyłem, także ja bym cię prosił, ty lepiej nie fikaj. Także jak już nieraz mówiłem, staram się być we wszystkim obiektywny i chcę też wiedzieć wszystko czarno na białym, a tu znowu pomówieniTV pomawia. Bo co? Bo jest fame, bo będą pieniądze, bo Andrzejowi skończyły się pieniądze, nie wyszło z pomidorem z popkiem. Andrzej, ludzie cię pytają o Murańskich, ty się na ich temat nie wypowiadasz. No jak ty się możesz na ich temat nie wypowiadać, jak przecież oni wspierają akcję Stop Pomówieniom? No to kto wspiera twoją akcję? Bo też są różne wersje tych zdarzeń. Nie rób z siebie już takiego krystalicznego. Tyle ode mnie, trzymajcie się, pozdrawiam, hej.